No to dzień dobry, moi mili. Witam was z miasta Trabzon nad Morzem Czarnym. Od razu czuć tutaj ciepły powiew e, oraz to, że e, to miasto leży już na wschodzie Turcji. Od razu to widać, już nie jest takie europejskie, jest takie bardziej naprawdę e, azjatyckie. Więc e, właśnie przyjechałem po czternastu godzinach męczarni autokarem. To była straszna podróż. I, i idę się zameldować do na, na chatę. Zostawiam rzeczy i jadę w góry e, zwiedzać. To jestem na dworcu e, Dolmuszy e, i jadę do Maćki, a dalej będę chciał się e, w góry na monastery dostać e, na stopa, z tego względu, że w tym momencie nic tam nie jedzie. E, I tak samo powrót będę chciał sobie zorganizować na stopa. Jadę teraz autobusem, busem, z tego względu, że jest godzina jedenasta e, i nie mam czasu, jak, jak wiecie się teraz o szóstej ściemnia, więc szkoda czasu na próbowanie stopować. No i dojechałem do miejscowości Maćka i teraz muszę łapać stopa w kierunku Sumeli. No i tak jakby trochę nic w ogóle tutaj nie jeździ. <laughs> Okej, właśnie złapałem w końcu autostopa po przejściu czterech kilometrów e, i jadę e, na pacę, także te nieodkrytej, ale zarąbiście. No dobra, to chłopaki mnie podrzucili. Tutaj jest bramka wjazdowa do monastyrów. Dalej nie można swoim samochodem wjechać, więc można tylko autobusem, busem wjechać. Kosztuje trzy złote, jest cztery kilometry.
Widzicie, przed nami monastyr Sumela. Cały klasztor wykuty w zboczu góry. Monastyr jest niestety zamknięty z powodu remontu. Jest w takim generalnym remoncie. Wszędzie tam stoją rusztowania. Ale no fajnie, fajnie, fajnie zobaczyć to miejsce chociaż z odległości. No, stąd, stąd będzie jakieś trzysta metrów, więc, więc widać. Robi naprawdę mega wrażenie, wybudowany w tej, w tej skale. Te, a. Ho, ponownie w Trabzonie. Niestety monaster był zamknięty. E, I zobaczcie, ho, jak to miasto jest położone na zboczu gór. E, to miasto jest położone na zboczach gór, które wpadają bezpośrednio do Morza Czarnego. I tutaj prawie każda uliczka się pnie serpentynami po wzgórzach. Ale ładnie to wygląda. You can't. Masakra, jak to, jakie zbocza tu są na ulicach tego miasta. Te schody mają ze trzysta metrów, a na tych trzystu metrów się schodzi sto dwadzieścia metrów aż w dół. A, albo w górę, to gorzej. Chociaż w moim wypadku, biorąc pod uwagę to, że mnie boli teraz kolano, to, <laughs> to się kiepsko schodzi. <laughs> Dobra, idę przez jakieś wąskie uliczki, przez jakieś osiedla mieszkalne i ludzie się tutaj na mnie patrzą normalnie, jakbym był niebieski, a do tego miał jeszcze cztery nogi. <laughs> Ale nie ma się co dziwić, przecież w takie, w takie uliczki się tury, turyści nie, za, nie zapuszczają. Zaczyna się ściemniać, także czas się stąd ulatniać. Zobaczcie to. W ogóle tutaj stoi wrak, sa, wrak, samoch-, wrak samochodu tutaj stoi.
Dobra, wiem już, o której jutro mam autobus. Jest co godzinkę, ale to nie jest daleko, jest jakieś sto kilometrów stąd. Jutro jadę. Ale najciężej się będzie dostać e, dalej, bo będę jechał w góry. <laughs> Będę jechał stamtąd już w góry, tam gdzie są e, ta, te uprawy, e, uprawy herbaty. E, I tam może być się ciężko dostać, ale zobaczymy, jak pójdzie. A, no i muszę sobie dokupić e, ciepłą bluzę jakąś, z tego względu, że e, teraz e, jak pojadę na wschód, e, może być problem z wynajęciem jakiegokolwiek noclegu, bo na Bookingu, na Airbnb są najtańsze takie po dwa, takie po sto złotych tam na, wschod-, na, na wschodzie przy granicy z Armenią, Iranem. A tam spędzę przynajmniej tydzień teraz, dziesięć dni może. Więc coś czuję, że zapowiada się dużo spania w namiocie, a tam w nocy jest zimno. Także taki chaos tutaj panuje na drogach. Przechodzimy na czerwonym oczywiście, bo tu się nie czeka. Hello. E, no tutaj to poczekam, bo nie chciałbym być rozjechany przez te wszystkie pojazdy, co nie? A więc zobaczmy jeszcze, tam jest miasto w oddali, ładnie to wygląda. O, dzień dobry, moi drodzy. Właśnie wstałem na autobus, którym miałem jechać dalej w trasę dzisiaj w góry, ale jednak muszę zostać tutaj jeszcze jedną noc, bo taki pada deszcz, że nie da się wyjść nawet z hotelu. Bez kitu. Ulicą rzeka płynie. Zresztą sami zobaczcie.
A dodatkowo tak mnie boli kolano prawe, że wczoraj już ledwo doszedłem do domu. Także, no jak widzicie, trochę się rozpadało. Właśnie pogadałem sobie z Gruzinem, który przyjechał e, prosto z Rzeszowa. <laughs> Także spoko. E, pierwszy raz, pierwszy raz od miesiąca w podróży rozmawiałem z kimś po polsku na miejscu będąc. <laughs> Okej, jestem właśnie u fryzjera, także czas zrobić ze sobą porządek. Let's start. <laughs> Także pierwszy raz będę golony e, brzytwą.
Trabzon, Trabzon.
W, tra w Trabzonie.
Trabzon, good.
<laughs>
Onlar nereden buldun lan şeyi?
No i od razu człowiek jest inny, świeższy, ładnie zrobione, fajnie. <laughs> Okej, to korzystając z okazji, że e, siedzę w domu e, i e, bo pada deszcz i się nie da na zewnątrz wyjść, to odpowiem jeszcze na pytania, które mm, zadaliście już po tym Q and A, które było w dzisiejszym odcinku, czyli wczorajszym. <laughs> E, Okej, Bodukuda-san e, pyta, czy odkryłem swoją pasję do podróżowania jeszcze w dzieciństwie i czy podróżowałem w dzieciństwie. E, tak, e, mama zawsze e, starała się, e, żebyśmy chociaż w wakacje e, gdzieś pojechali, chociaż na takie pojedyncze dni, czyli jakieś ruiny zamku, e, w naturę. E, dodatkowo całe dzieciństwo uwielbiałem spędzać e, razem ze swoimi kuzynkami u wujka na wsi, gdzie biegaliśmy po lesie i się bawiliśmy. E, taką po raz pierwszy, po raz pierwszy powiedziałem, że e, będę podróżował, że chcę być podróżnikiem. E, było gdzieś, jak miałem dwanaście, może trzynaście lat. E, wtedy też przeczytałem właśnie pierwsze książki. E, Jacka Pałkiewicza i Wojciecha Cejrowskiego, no i to one mnie zainspirowały do podróży. Oczywiście wtedy wyobrażałem sobie, że będę kimś takim jak Jacek Pałkiewicz, że będę prowadził wielkie ekspedycje, jakieś do Indian, wyprawy przez dżunglę, przez pustynię. No, życie troszkę to zweryfikowało, jest inaczej, ale mimo wszystko bardzo cieszę się, że, że mogę to robić, że mogę podróżować. Więc tak, w wieku czternastu lat po raz pierwszy wyjechałem w góry, w Tatry, tam właśnie z mamą i wtedy, wtedy, wtedy też odkryłem u siebie zamiłowanie do gór i to się już powtarzało tam potem co, co każde wakacje wyjazd w Tatry. W dwa tysiące jedenastym roku po raz pierwszy wyjechałem za granicę, była to Słowacja i Tatry słowackie. A w dwa tysiące czternastym wyjechałem do Anglii, do pracy i od tamtego momentu, od dwa tysiące czternastego roku zacząłem też regularnie podróżować. Moja pierwsza taka zagraniczna podróż, nie licząc tego wyjazdu do Anglii, to była Szkocja w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku. No i od tego się, od tego się zaczęło. Od tamtej pory podróżowałem coraz więcej, coraz częściej. Też w dwa tysiące, chociaż nie, jeszcze przed wyjazdem do Anglii, myślę, że to był, mógł być dwa tysiące dwunasty rok, dwa tysiące trzynasty, postanowiłem, że chcę pojechać w podróż dookoła świata. I wyjeżdżając do Anglii, <laughs> nasłuchałem się różnych opowieści od ludzi, że jak to wspaniale się tam zarabia i w ogóle. Więc wyjazd w podróż dookoła świata miałem zaplanowany na dwa tysiące szesnasty rok. Jednak życie zweryfikowało to bardzo szybko i okazało się, że po półtorej roku w Anglii nie da się wyjechać w podróż dookoła świata. Potrzebowałem na to pięciu i pół roku, aż udało mi się odłożyć odpowiednią sumę pieniędzy i móc sobie zostawić pracę i wyjechać w październiku dwa tysiące dziewiętnastego do Polski. No, a potem w podróż, w którą jestem obecnie. Okej, Ewa L. pyta, czy lubię podróżować samotnie, czy w towarzystwie? I jedno i drugie. Lubię podróżować samotnie na długie dystanse. Wtedy nie ma takiego parcia, jak się jest samemu. Tak naprawdę mogę robić kompletnie do, dokładnie to, co chcę, kiedy chcę.
Ale no wiadomo, że będąc samotnie w podróży czasami brakuje e, takiej kogoś bliskiej osoby jakiejś, z którą można po prostu spędzić czas, pogadać. E, jeśli chodzi o wypady w towarzystwie, bardzo je lubię. E, często zdarzają się takie wypady. W tym, w tym roku e, wraz z przyjacielem i jego dziewczyną przejechaliśmy szlak Orlich Gniazd e, rowerem. E, Potem byłem na czternastodniowym trekkingu z grupą e, znajomych e, w Szwajcarii. E, Jeszcze nie było z tego filmu, ponieważ nie było kiedy zmontować, a mam osiemdziesiąt giga materiału. Także jak wrócę do Polski, to do tego usiądę. No i oczywiście wiele różnych pojedynczych wyjazdów, weekendowych, pojedyncze dni, kilkudniowe wypady ze znajomymi, z przyjaciółmi. Uwielbiam w ten sposób spędzać czas. Jest to całkowicie coś innego niż podróżowanie samotne, więc lubię i jedną, i drugą formę podróżowania. Ok, pytanie od Katarzyny, czy miałem kiedykolwiek niebezpieczną naprawdę sytuację? Tak, miałem taką niebezpieczną sytuację. Było to w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku, kiedy dziewięciometrowym jachtem żeglowałem z Norwegii, z Oslo dokładnie, do Polski. To był tygodniowy rejs wraz z Marcinem Gienieczko, którego serdecznie w tym momencie pozdrawiam. Popłynęliśmy do Norwegii odebrać jego sanie wyprawowe, których ma zamiar użyć podczas swojej ekspedycji przy zdobywaniu bieguna południowego. No i wracaliśmy, wracaliśmy z Oslo tym dziewięciometrowym jachtem. Były nas cztery osoby. Ja, Marcin, kapitan Remigiusz Trzaska i Stefan, właściciel jachtu. Do pokonania mieliśmy pięćset pięćdziesiąt mil morskich i trwa ostatni, przedostatniego dnia miał być sztorm, o którym doskonale wiedzieliśmy, i przeczekaliśmy go na Bornholmie. Przeczekaliśmy sztorm i wypłynęliśmy z Bornholmu tuż po sztormie. Dosłownie kilka godzin po tym, jak cały ten front przeszedł. Także cały czas jeszcze padał deszcz, morze było mocno rozbujane, były takie fale cztero-pięciometrowe.
Ale z tendencją już, że w ciągu kilku godzin się uspokoi. Także popłynęliśmy w kierunku Polski. W środku nocy, była to bodajże druga w nocy, usłyszałem, że Mar- Marcin, który akurat miał wachtę, woła kapitana. Usłyszałem tak śpiąc w kajucie u siebie jednym uchem, ale słyszałem z rozmowy, że coś jest nie tak. Także zacząłem się ubierać we wszystko, ciuchy ciepłe, jakie miałem. <clears throat> I wtedy kapitan też właśnie nas wezwał natychmiast na pokład, żeby się stawić, bo co się okazało, straciliśmy płetwę sterową oraz kil. Kil to jest taka płetwa od spodu łodzi, która nie pozwala się jej przewrócić. Więc nie mieliśmy tego, tego powiedzmy stabilizatora, kila, kilu oraz steru, więc nie było jak sterować naszym jachtem. Co ciekawe, wiedzieliśmy tylko o sterze, o, o tym, że kil straciliśmy, nie mieliśmy w ogóle żadnego pojęcia. Aż do momentu, kiedy przy brzegu wyciągnęliśmy jacht z wody. Była druga w nocy, nie mieliśmy jak sterować, więc trzeba było wezwać na pomoc S A R. Był fale, było naprawdę groźnie. Fale sięgały tych trzech czterech metrów, cały czas jeszcze padał deszcz. Dodatkowo wpłynęliśmy na ławicę słupską oddaloną. Jest to płycizna przede wszystkim, a na płyciźnie fale, fale się zwiększają. Także było nieciekawie. Na szczęście dzięki, dzięki umiejętnościom naszego kapitana i jego opanowaniu nic złego się nie stało. Po pięciu albo sześciu godzinach przypłynął po nas holownik, który miał problem z, rzuce, z, z, z rzuceniem nam liny holowniczej przez fale potężne, więc nie miał jak do nas podpłynąć. <clears throat> I no i co? W końcu udało się tą e, linę nam rzucić. Wzięli nas na hol e, i płynęliśmy następne sześć godzin, m, będąc holowanym do brzegu, do Ustki. E, zajęło to tak, tak dużo e, czasu, ponieważ e, bardzo wolno nas musieli holować. Zaledwie cztery węzły, m, z prędkością czterech węzłów nas holowali. A to dlatego, że nasza łódź ustawiała się bokiem do fali, więc jeżeli byśmy przyspieszyli, to by nas przewróciło, zatopiłoby nas. Więc to była moja najbardziej taka ekstremalne doświadczenie w moim życiu, jak najbardziej realne zagrożenie, które się na morzu mogło bardzo źle skończyć.
I, i co? Od tamtej pory <laughs> bardzo ciągnie mnie na morze. <laughs> Tak, ciągnie mnie strasznie na morze i jest to na pewno jedna z tych rzeczy, którą e, chcę w przyszłości e, robić, e, żeglować. Kolejne pytanie od Budokuda San. W którym kraju, w którym byłem, chciałbym zamieszkać, jeżeli nie mieszkałbym w Polsce? Z tym mieszkaniem w Polsce to jest dosyć skomplikowane, ponieważ ostatnie pięć i pół roku mieszkałem w Anglii i dopiero od października, do, dopiero od października dwa tysiące dziewiętnastego z powrotem wróciłem do Polski, ale jak wiecie, no od maja zacząłem podróżować, więc w sumie za dużo się nie namieszkałem. E, oczywiście e, swoje plany e, wiążę z e, mieszkaniem w Polsce, e, jednak na ten moment czuję się tam najlepiej, czuję się, że w Polsce jest mój dom, tam się czuję dobrze i swobodnie. E, w Anglii, Anglii jakoś nigdy szczególnie nie polubiłem. Oczywiście jest wiele pięknych miejsc, które nawet mogę polecić, żeby odwiedzić, ale jako kraj do życia na stałe mi po prostu nie spasował, nie odnalazłem się tam. Ale paradoksalnie do tego jest to miejsce, gdzie będę nadal jeździł, aby zarabiać, bo w Polsce uważam, że nie ma sensu, abym, abym pracował. Musiałbym pracować dziesięć czy jedenaście miesięcy, żeby sobie pozwolić potem na wyjazd, a w Anglii no trochę mniej, <laughs> trochę mniej. A z krajów takich, w których byłem i ewentualnie mógłbym zamieszkać, to na pewno jest Gruzja. Gruzja bardzo mi przypadła do gustu, są naprawdę fajni ludzie i jest takim jeszcze swobodnym krajem, nie jest takim uporządkowanym jak Europa, a ja bardzo tego nie lubię, tej kontroli, <clears throat> która jest w Europie, no i ogólnie w świecie tak zwanym cywilizowanym. A z, a z krajów innych w sumie chyba jeszcze za mało, za mało w świecie widziałem, byłem dopiero w piętnastu krajach czy szesnastu, więc ciężko mi jest na ten moment powiedzieć. Na ten moment chyba jest to raczej Polska. Okej, na ten moment to by były wszystkie pytania. Wielkie dzięki za zainteresowanie moją osobą i tym, co robię. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi Was satysfakcjonują. No i co? Na pewno takie Q and A sobie jeszcze zrobimy za jakiś czas. Też widzów przybywa. Serdecznie pozdrawiam wszystkich nowych subskrybentów.
E, więc e, takie Q and A sobie co jakiś czas będziemy robić, więc pytania można zadawać śmiało, a ja co jakiś czas je po prostu zbiorę e, i na nie odpowiem. E, jutro ruszam w dalszą podróż. E, co prawda dalej ma padać, ale sprawdziłem prognozę pogody i ma padać przez najbliższe dwa tygodnie tutaj na wybrzeżu Morza Czarnego, e, a więc nic na to nie poradzę. Trzeba się zebrać, jechać w to miejsce, które chcę odwiedzić jutro i potem jechać dalej na wschód, ponieważ tam na wschodzie będzie naprawdę zimno, bo już są temperatury w okolicach zero stopni, ale tam przynajmniej nie pada. <laughs> Także taki jest plan. Okej, wielkie dzięki za to, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Miejcie wspaniały dzień. Cześć!